Witajcie! Zaprezentuję Wam dzisiaj mój ostatni nabytek z 2019, który dotarł do mnie szczęśliwie akurat w Sylwestra. Jedna z tych figurek, nad zakupem której od dawna myślałem i kiedy nadarzyła się okazja, nie odmówiłem sobie przyjemności nabycia. Przed Wami kolejny Transformer nie będący produktem Hasbro, a tak zwanego third party, firm trzecich. Planet X Vulcun, czyli nieoficjalny Fall of Cybertron Grimlock. Seria Fall of Cybertron, bazująca na projektach z popularnej gry pod tym samym tytułem, zadebiutowała w 2012 jako część linii Generations. Z wyjątkiem paru rodzynków figurki te były ogólnie krytykowane za wyraźny spadek jakości, cienki plastik, słabą solidność i ogólną budżetowość. Seria przyniosła pierwszego od jakiegoś czasu Grimlocka, który był ok, ale daleki od ideału. Miał w miarę tryb robota, za to tyranozaur cierpiał na dziurawy brzuch, kikutowaty ogon, a gimmick z kłapiącą podświetlaną paszczą spowodował, że nie można było jej zostawić otwartej. Mimo to była to raczej popularna figurka w tamtym okresie, niestety skazana na samotność, bowiem Hasbro nie podjęło dalej tematu Dinobotów z gry. W przeciwieństwie do jednego z graczy third party, Planet X, które po pewnym czasie wydało kompletną drużynę w swoich nielicencjonowanych interpretacjach, w tym m.in. oczywiście bohatera niniejszej recenzji. W swoich produkcjach rzadko zwracam uwagę na opakowania, tym razem zrobię wyjątek, bo miałem szczęście dorwać tę ciekawą figurkę razem z oryginalnym pudełkiem. Sporych rozmiarów karton zdobi od przodu grafika ze zbliżeniem na męską klatę Vulcuna, dość oryginalne, w tym samym stylu utrzymano opakowania reszty Dinobotów Planet X, z boku artwork wyglądający jak ramię robota, z tyłu pełna grafika przedstawiająca bohatera. Znajdziemy tu też informację, iż produkt przeznaczony jest dla odbiorców powyżej 15 roku życia. Podkreślono zatem, że jest to zabawka dla dużych chłopców i dziewczynek. Po otworzeniu pudła okazuje się, że całość wypełniona jest szytym na miarę sarkofagiem z czarnej pianki. Fix i jego akcesoria są bezpieczne jak złoto w banku rezerw. Widać dbałość o klienta. Przechodząc wreszcie do konkretów, z Vulcunem, wcale nie Grimlockiem, musiano zrobić coś, żeby przebić oryginalne wydanie. Są to w końcu figurki bazujące na tym samym designie z gry. No i projektanci Planet X postanowili najwyraźniej poprawić po prostu wszystkie mankamenty oryginału. Nigdy nie miałem oryginalnego Grimlocka w rękach, ale porównania z sieci mówią same za siebie. Tryb dinozaura jest absolutnie niesamowity. W stosunku do Hasbrowej wersji zastosowano podniesienie skali. Vulcun jest znacznie większy, wpada tak myślę w skalę pośrednią między Voyager i Leader. Nie jest to jednak upscaling tani, trącący knockoffami z bazaru, nie mającymi do zaoferowania nic poza rozmiarem. Figurka jest naprawdę masywna i mega solidna. Trzymając ją w dłoniach czuć po prostu ten posmak czegoś premium. No i ręka boli, taki jest ciężki, choć nie użyto tutaj ani grama diecastu. Głowa T-Rexa jest bardzo podobna do wersji Hasbro, choć naturalnie powiększona. Pięknie działa podświetlenie ślepiów. Na czubku pyska oznacza się mały czerwony kwadracik, oczywiste miejsce na naklejkę z logiem Autobotów. No symbol oczywiście nie mógł zostać naniesiony przez producenta z uwagi na prawa autorskie Hasbro. Można się przyjrzeć ładnym detalom na szyi i przede wszystkim pokręcić trochę tym łbem. Ruchomość większości oficjalnych figurek Grima cechuje zazwyczaj brak możliwości poruszania na boki. Vulcun posiada w szyi T-Rexa Staw obrotowy, żeby Dinek mógł spojrzeć na cel jednym okiem, niczym papuszka, a także delikatny wychył w prawo i w lewo. Mógłby być większy, ale i tak zwiększa ekspresyjność zwierzaka. W przeciwieństwie do wersji Hasbro nie ma tutaj żadnego gimmicku ze światełkiem, żadnej sprężyny w szczęce i bardzo dobrze, bo w ogóle mi na tym nie zależy. Zamiast tego można po prostu otworzyć paszczę, jak Bóg przykazał. Wewnątrz nie uświadczymy za dużo detali, ale popodziwiać można podmalowane na srebrno zębiska. Lepiej nie przejeżdżać nimi po skórze, są serio ostre, można się nimi skaleczyć, mimo że to tylko plastik. Jest też ruchomy jęzor, a raczej zakamuflowany jako taki miotacz ognia. Świetnie by to dopełnił jakiś efekt part w kształcie płomienia, no ale nie uświadczymy tego tutaj. Stylistyka Fall of Cybertron obfitowała w detale, ostre kanty i liczne podświetlane elementy na ciałach robotów. Jest tu tego trochę. Z tyłu widać niezamaskowane nakolanniki z trybu robota, które stanowią osłony pary dopalaczy, więc w ogóle nie przeszkadzają. Ogólnie linia ciała jest bardzo estetyczna. Tutaj u nasady ogona widać co prawda podwinięte uda robota, ale zaskakująco dobrze zlewają się one z bryłą. Jeśli jest coś, za czym nie przepadam, to są to te szare belki trzymające podczas transformacji połówki ogona. W trybie T-Rexa pozycjonuje się je niesymetrycznie i jakoś mi to tutaj nie pasuje. Psuje harmonię, psuje mi feng shui. No ale są elementem mechanizmu, dzięki któremu udało się coś niemożliwego. Vulcun ma w pełni funkcjonalny ogon złożony z czterech segmentów połączonych stawami, co pozwala ruszać nim na boki. Gigantyczny upgrade w porównaniu do smutnego, grubego kikuta z wersji Hasbro. Ostatnim Grimlockiem z ruchomym ogonem, jakiego pamiętam, była wersja Classics. Tyle że tam była to całkowicie odczepialna, wielka osobna część, więc było to łatwe do zrealizowania. Tutaj nie dość, że chwost jest ruchomy, to jeszcze w pełni się transformuje, co podziwiam. Pod spodem nie ma żadnej dziury jak u Hasbrowego Grima, tylko porządnie zabudowane podwozie. Potężne nogi wyposażone w spore pazury gwarantują stabilność. Podobnie jak Hasbrowy Grimlock, także Vulcun jest szeroki w biodrach z uwagi na transformację, typową dla większości Grimlocków, gdzie biodra Dinka staną się barami robota. Maleńkie T-Rexowe przednie łapy podmalowano ładnie na srebrno. Nawet one są bardziej zaawansowane od oryginału. I mówię tutaj o ruchomości. Poza wspomnianym ruchomym ogonem można zakręcić giczą naokoło. Są dwa stawy kolanowe, w tym jeden nieźle ukryty. Staw w kostce, ruchome pazury, łapki nie tylko ruszają się w górę i w dół oraz na boki, mają też stawy łokciowe i ruchome dwa palce każda. No, o czymś takim w wypadku Hasbro można zapomnieć, to jest poziom figurek Masterpiece. W szyi staw obrotowy, o którym już wspominałem, delikatny wychył na boki, oczywiście otwieralna paszcza, no i da się jeszcze zadrzeć łeb w górę. Nie jest to oczywiście poziom jakiegoś Revoltecha, ale i tak dysponując taką pozowalnością Vulcun w trybie Tyranozaura jest o wiele bardziej ekspresyjny od większości Grimlocków podobnej skali. Już ruchomy ogon i obracalna głowa robią ogromną robotę. Odpowiednio ustawiony lider Dinobotów wygląda naprawdę cool. Jest groźny, jest wielki i ma chęć na kebab z Insecticona. Trochę porównań. Zestawiony z Grimlockiem z Power of the Primes, Vulcun daje wyobrażenie o swojej skali. Współczesne Voyagery to przy nim karzełki. Jakości wykonania nawet nie porównuję, bo to jak kopanie leżącego w wypadku Power of the Primes. Jasne, są to zupełnie inne stylistyki, jedna bardziej G1, druga ściśle bazująca na Fall of Cybertron, bardziej agresywna, Ale sęk w tym, że rozumiany wyłącznie jako G1, Grimlock, przedstawiciel Power the Primes i tak wypada dość przeciętnie. Vulcun sam w sobie nie pasuje specjalnie do innych Dinobotów niż reszta jego teamu od Planet X. Pozostałe potopowe dinki to przy nim karzełki, już nie wspominając, że G1-owe, wręcz przyjazne kształty odstają od ostrej stylistyki Fall of Cybertron. Dorzućmy sobie jeszcze innych kolegów z trybami bestii, Titans Return Twinferno i Skull Cruncher oraz coś większego z ostatniej serii Siege, War for Cybertron Voyager Springer w trybie samochodu. Transformacja przebiega podobnie jak w wypadku wersji Hasbro i wielu innych Grimlocków, choć dodaje coś od siebie. Grzbiet tyranozaura rozszczepia się na nogi robota, tylną część łydek tworzy złożony ogon i tutaj następuje jedyny nieprzyjemny moment tej przemiany. Połówki ogona osadzone są na wspomnianych szarych belkach, które trzeba przeciągnąć jakby na drugą stronę. Części te nie mają specjalnie miejsca na swobodną manipulację nimi. Jedyny sposób, żeby sobie poradzić, to odgiąć je siłą, co jest trochę przerażające. Są co prawda specjalnie pod to wykonane z nieco elastyczniejszego tworzywa i nie zauważyłem żadnych stresmarków, ale wciąż myślę, że warto zachować maksymalną ostrożność przy tym kroku transformacji. Reszta idzie już gładko, rozpołowienie stóp dinozaura odsłania dłonie, klata idzie trochę w górę, nieco upierdliwe jest jeszcze uformowanie plecaka, ale nic trudnego dla wprawnego transformowacza. Vulcun w trybie robota wygląda jak idź stąd i nie wracaj, no chyba że chcesz szukać zębów po całym Cybertronie. Hasbrowski Grimlock nie wyglądał jakoś źle, ale produkt Planet X znacznie przewyższa go gabarytami, ciężarem i ogólnym dopracowaniem. Vulcun to prawdziwy bysior, bije od niego prawdziwa potęga. Głowa jest niemal identyczna jak w wersji Hasbro i grze. Lekka wariacja na temat klasycznej facjaty Grimlocka z agresywnie patrzącym wizjerem i detalami na faceplate pasuje do stylistyki Fall of Cybertron. Patrzałki są pięknie podświetlone kawałkiem czerwonego przezroczystego plastiku. Na potężnej klacie ładnie asymetryczną umiejscowiono mechaniczne detale. Czerwony kwadracik na samym środku to kolejne oczywiste miejsce na naklejkę z symbolem frakcyjnym. Bardzo mi się podobają te drobne wstawki przezroczystego tworzywa na bokach. Podobnie jak wizjer, bez problemu przepuszczają światło, przypominając świetliste efekty na ciele, pamiętane z gry. Na plecach mamy spory tornister z łba T-Rexa, prawie stały element w wypadku figurek tej postaci i tutaj uczciwie muszę zaznaczyć, że kompresja plecaka znacznie lepiej wypadła w Hasbrowej konkurencji. Tam ten łeb jest jakoś tak naturalnie zlewający się z ciałem. U Vulcuna co prawda wycięcie w plecach zdaje się pasować do linii szczęki, ale jest to wciąż wydatny backpack i niestety nie trzyma się solidnie pleców. Nie dynda co prawda podczas zabawy figurką, ale trzyma się w miejscu tylko za sprawą jednego luźnawego stawu. A wystarczałoby zrobić jeden malutki zaczep, żeby głowa trzymała się pewnie pleców. Nie bardzo rozumiem, czemu tego poskąpiono. Przynajmniej czerep wciśnięty jest między panele klatki piersiowej T-Rexa, które imitują jakoś detale pleców widoczne w grze. Potężne ramiona dominują półkoliste barki, nadgarstki tradycyjnie jak to u prawie każdego Grimlocka zdobią swoiste bransolety z pazurów Dinka, dłonie mają ruchome palce, co prawda zlane w jeden element, ale i tak fajnie, że da się ustawić Vulcuna ze zrelaksowanymi dłońmi albo zrobić takie hono tutaj. Nogi są przepotężne, buty Vulcuna to niemal majestatyczne kolumny.
Ich transformacja to kosmos. Złożone w harmonikę połówki ogona nie tylko idealnie zlewają się z bryłą, ogon całkowicie znika w tej transformacji, ale też pokryte są detalami, takimi samymi czerwonymi kółkami co w grze. Naprawdę postarano się w kwestii screen accurate. Z takich drobnych rzeczy, które zwróciły moją uwagę, przychodzą mi jeszcze na myśl te kolce czy zęby na stopach. Dodają odrobiny drapieżności i takie wrażenie iście pancernego obuwia. Głowę osadzono na stawie kulkowym, umożliwiającym satysfakcjonujące spojrzenie w górę. Ramiona mają taki sam zakres ruchu jak w trybie dinozaura, choć tutaj lepiej da się wykorzystać podwójne stawy łokciowe. No i dochodzi ruchomy nadgarstek i palce. Jest obrót w talii, w biodrach uniwersalne stawy pozwalają zrobić szpagacik, niczym nieograniczony wychył do przodu i do tyłu, jest obrót w talii, satysfakcjonująco klikające stawy ratchetowe w kolanach oraz wychył stopy na boki, który jest znacznie głębszy, gdy schowa się małe panele w podeszwach, które niby instrukcja każe wyciągnąć, ale nie jest to do niczego potrzebne. Pozowalność Vulcuna jest w pełni satysfakcjonująca i da się go fajnie ustawić, podobnie jak w postaci tyranozaura. Jednak czym byłby cowboy bez swoich koltów, czym byłby Transformer bez broni? Akcesoria Vulcuna to energetyczny miecz i tarcza, oręż jakim Grimlock posługiwał się w Fall of Cybertron. Rozmiar akcesoriów w wypadku Hasbrowego Grima był bardzo krytykowany, zwłaszcza tarcza, która wyglądała bardziej jak tacka na drinki. Tutaj mamy naprawdę konkretny puklerz pokryty ładnymi cybertrońskimi detalami. Podobnie upscalowano miecz, bardzo przyjemny brzeszczot wykonany z twardego, wytrzymałego plastiku. Koniec ostrza jest nomen omen ostry, uwaga na palusie i oczęta. Oba akcesoria mają uchwyty grubości popularnego 5 mm formatu i pewnie siedzą w dłoniach Vulcuna. Pasują też do innych figurek, choć w niektóre łapki mogą wchodzić odrobinę trudniej. W wypadku, gdy nie chcemy używać broni, można podpiąć miecz pod tarczę i przechowywać na plecach robota, choć zajmowana tym samym przestrzeń półkowa będzie się równać chyba województwu lubuskiemu. Świetną opcją są porty na biodrach, pozwalając przypiąć miecz w iście rycerskim stylu. Wykorzystać można też porty w barkach. Dodatkowym akcesorium jest karta kolekcjonerska, rzecz popularna też ostatnimi czasy w produktach Hasbro, choć na przykład nieobecna już w wypadku Siege. Zdobi ją artwork z pudełka, no i można się wczytać w statystyki postaci. Fajnie, że nie dali mu inteligencji 1 czy tam 2. Nie lubię wizji Grimlocka jako kompletnego kretyna. Z mieczem i tarczą Vulcun wygląda niesamowicie, aż przypomina się początek jego gameplayu z Fall of Cybertron, kiedy szeregowe Decepticony uciekają przed nim z przerażeniem. Akcesoria znakomicie dopełniają wizerunku figurki zarówno w dynamicznych, jak i spokojnych pozach. Druga porcja porównań w trybach robotów jeszcze lepiej pokazuje skalę ogromu Vulcuna. Grimlock z Power of the Primes wygląda przy nim licho, nie mówiąc już o reszcie potopowych dinków. Dwie różne stylistyki, G1 i Fall of Cybertron, no mnie w tym wypadku znacznie bardziej siada agresywny sznyt gry. Porównajmy jeszcze Vulcuna ze starszym i nowszym Voyagerem, Henkei Optimus i Siege Springer. Jak dla mnie dobrze zachowana skala, lider Dinobotów powinien patrzeć na Prima trochę z góry. Konkludując, uwielbiam tę figurkę, uważam ją za jeden, o ile nie W ogóle najbardziej satysfakcjonujący zakup w ubiegłym roku. Dawno nie dołączyłem do kolekcji czegoś tak dobrze wykonanego i satysfakcjonującego pod każdym względem. Jakby tego było mało, na rynku dostępna jest jeszcze wersja z metalicznym wykończeniem zamiast matowego, która prezentuje się jeszcze bardziej premium, no ale jest też droższa. Cena to coś, co w ogóle może zniechęcać do zakupu, ale jestem też zdania, że czasami warto kupić mniej, a coś lepszego. Na dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję za uwagę. Jeśli jesteś tu nowy lub nowa i Ci się spodobało, nie obrażę się za subskrypcję z dzwoneczkiem. Do usłyszenia.